Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w kolejnym odcinku z przebudowy zagranicznego klubu. Tym razem znajdujemy się w Hiszpanii, żeby przebudować zespół Real Sociedad San Sebastian. Jeśli kogoś interesują nowości, jeśli chodzi o tryb kariery w FIFA dwadzieścia trzy, to zapraszam na mój poprzedni filmik, gdzie wszystko to zostało omówione w myślę w miarę przystępnej formie. A jeśli chodzi o sam Real Sociedad, to gramy tutaj w rozgrywkach europejskich w Lidze Europy w grupie z Monaco, P S V Eindhoven i Sturmem Graz. Tutaj udało się w pełni odwzorować grupę. Do wydania nie mamy dużych pieniędzy, bo jak zmienimy lekko przydział budżetu, to uzyskamy około dwudziestu jeden milionów, ale posprzedajemy kilku piłkarzy, więc ten budżet zdecydowanie wzrośnie. Już tutaj mamy kilka gwiazd, jak Silva, Oyarzabal czy choćby Remiro. No i możemy sobie zobaczyć cele na ten sezon, czy są bardzo ambitne, czy jednak tak średnio. Przekon-, przekonajmy się, jak to wszystko wygląda. Sukces międzynarodowy, wygrać puchar, ćwierćfinał pucharu, no i zakwalifikować się do rozgrywek europejskich. Zaldua na sam start sprzedany do Atletico za jedenaście i pół miliona, więc już wpadają fajne pieniądze. Następnie do Leverkusen odchodzi kolejny nasz piłkarz. Udało się pozyskać, zyskać piętnaście milionów za Munoza. Tutaj Guevara odchodzi za siedemnaście milionów do Evertonu. Oby mu się tam wiodło. No i widzimy turniej przedsezonowy, pierwsze miejsce w fazie grupowej. Jak poszło nam dalej? Zobaczmy. Wygrana z River Plate i porażka niestety z Evertonem. I do wydania mamy sześćdziesiąt pięć milionów, ale to nie koniec sprzedaży. Gorosabel, prawie trzydzieści trzy miliony uzyskane od Ajaxu. Niech mu się wiedzie w lidze holenderskiej. Elustondo sprzedany do Juventusu za dwadzieścia osiem milionów, więc nasz budżet zdecydowanie wzrósł. I mamy teraz sto szesnaście milionów do wydania, więc czas na zakupy. No a potrzebujemy wzmocnień szczególnie na bokach obrony, prawa, lewa obrona, zdecydowanie u nas to kuleje. No i do tego przydałby się ktoś do środka pola, bo tam też nie mamy za kolorowo. Dalot kupiony za dwadzieścia pięć milionów z Manchester United. Myślę, że jest to dobra inwestycja. Do środka pola Arambari z Getafe za trzydzieści siedem i pół miliona. I Grimaldo za czterdzieści sześć ponad milionów kupiony z Benfiki. Mam nadzieję, że będzie gwiazdą na lewej obronie. No jak widzicie, odmieniona linia obrony, środek pola wzmocniony. I teraz możemy wojować. W pierwszej kolejce gramy z Barceloną, łatwo nie będzie. Ale powalczymy z ekipą Xaviego. Dośrodkowanie na pole karne. Zamieszanie i bramka, tak jest, Dalot, ależ wejście smoka do drużyny. Pierwsze spotkanie i od razu bramka. A to nie koniec naszych popisów. Czy będzie dwa zero? Tak jest, Januzaj, ależ to uderzył z pola karnego. I w trzydziestej minucie spokojnie prowadzimy na Camp Nou. I to jeszcze nie koniec, jesteśmy w polu karnym. trzy zero, tak jest, to się dzieje na naszych oczach. David Silva, ależ on to zrobił, były gracz między innymi Manchesteru City. Czwarta bramka wisi w powietrzu i wpada, tak jest, deklasacja Isak. sześćdziesiąta minuta, duma Katalonii, z nami nie ma szans. No i dokonujemy zmian, żeby też rezerwowi mogli otrzymać swoją szansę. Barca się jednak nie poddaje, bramka honorowa chyba. Aubameyang, uderzenie z pola karnego, siedemdziesiąta pierwsza minuta i łapią promyk nadziei.
I jeszcze starają się atakować w dziewięćdziesiątej minucie, ale koniec, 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 cztery do jednego. To była różnica klas. No i widzimy najgłośniejsze transfery to Kroos przechodzi do Liverpoolu, Neves do Paris Saint-Germain i Immobile do Manchesteru City. My wydaliśmy ponad sto osiem milionów, ale myślę, że było warto. No i tutaj nasza grupa w fazie grupowej Ligi Europy. Jak pójdzie w pierwszej kolejce cztery do zera ze Sturmem Graz. My lubimy wysokie wyniki. Porażka niestety z P S V Eindhoven, no to był kubeł zimnej wody zdecydowanie. dwa do zera z Monaco, oj, ten wynik już wygląda zdecydowanie lepiej, to mi się podoba. No i po dziesięciu kolejkach jesteśmy wiceliderem, liderem Valencia, trzeci Atletico. Barcelona, zobaczmy gdzie jest Duma Katalonii. Na siedemnastym miejscu. Wow. No powiem wam, tego to bym się nie spodziewał nawet po tej pierwszej kolejce. No a my mamy taki podstawowy skład. dwa do dwóch w, derba, w derbach kraju Basku. Basków, co ja teraz mówię? Oj, zdecydowanie się zagubiłem. Ale czas wykonać zadanie, jeśli chodzi o rozwój młodzieży. Przenosimy tych najbardziej utalentowanych z największym potencjałem do drużyny seniorów, żeby na spokojnie wykonać to zadanie. No i podbić sobie trochę ocenę menadżera, bo to się zawsze przyda. A to jest bardzo proste zadanie do wykonania, które w tej chwili wykonaliśmy. No i wygrywamy z Monaco na wyjeździe dwa do zera. Jak widać, ten rywal zdecydowanie nam leży. No i trzy do dwóch ze Sturmem Graz. To myślę, że była formalność, chociaż Austriacy powalczyli. dwa do dwóch z P S V. Oj, ta drużyna zdecydowanie nam nie leży. Jeden punkt z nimi zdobyliśmy. I to oznacza, że mamy pierwsze miejsce w fazie grupowej. Drugie P S V. Monaco spada do Ligi Konferencji. No i w rundzie wstępnej oczywiście nie bierzemy udziału. Jest tutaj między innymi Barcelona czy Milan z Ligi Mistrzów i Lipsk, więc będzie ciekawa rywalizacja. No i tutaj Lipsk odwołał Sorlota z wypożyczenia, bo nie dostawał odpowiednio dużo szans na grę. Na trzecie miejsce spadliśmy po dwudziestu kolejkach. Atletico liderem, Real na drugim miejscu, Barcelona na ósmym, więc zdecydowanie zaliczyli progres. Jak widać, te pierwsze kolejki to był wypadek przy pracy i teraz są na swoim w miarę normalnym poziomie. A jeśli chodzi o nasz podstawowy skład, no to cały czas się rozwija. No i widzimy Rafinha odwołany przez P S G. Też nie dostawał za dużo szans na grę, no ale miałem ciekawszych piłkarzy na jego pozycję. W zimę bez transferów, bo już w lato się wystrzeliliśmy ze wszystkich pieniędzy, więc trzeba było oszczędzać. Lodi do Chelsea, Kimpembe do Chelsea i Martinez o dziwo do Espanyolu, ale hitowy transfer tej drużyny za ponad pięćdziesiąt milionów. Kontuzja niestety Remiro wypada na siedem dni. Dobrze, że jest to lekki uraz. No i widzimy wyniki rundy wstępnej. Lipsk między nimi już odpadł. Barcelona spokojnie awansowała, a my trafiamy w jednej ósmej finału na kogo? Jak widzimy dobrze, nie jest, bo Napoli to na pewno wymagający rywale. Trzy do zera, no tak łatwego zwycięstwa w Neapolu bym się nie spodziewał. Więc rewanż trzy do jednego to była formalność, sześć do jednego w dwumeczu. No powiem wam, zdecydowanie więcej oczekiwałem od naszego rywala, ale jak widać zawiedli moje oczekiwania, pewnie swoich kibiców również. I łatwy awans do ćwierćfinału, gdzie czeka już na nas drużyna Lazio. Będzie ciekawie. No i jak widzimy, jesteśmy wiceliderem tabeli, sześć punktów straty do Atletico. Barcelona na trzecim miejscu, Real zaczął cieniować, spadł na piąte miejsce. No powiem wam, ciekawie się układa ta Liga Hiszpańska w tym sezonie. No, takie zwroty akcji, że Barcelona jest siedemnasta, potem nagle przebija się już do czołówki, a teraz jest na trzecim miejscu. Kto wie, jeszcze może zdobędą mistrza. Porażka z Lazio na własnym stadionie, oj, to niedobrze wróży. Jak będzie w rewanżu? Wygrana dwa zero, tak jest. I to oznacza awans do półfinału Ligi Europy. Udało się. Jesteśmy już o krok od finału. Jest tam również West Ham, Eintracht i Leverkusen. A my zagramy z Bayerem Leverkusen. No i nasza przygoda w Pucharze Hiszpanii. Jako drużyna z La Liga nie braliśmy udziału w pierwszej rundzie. Za to w jednej szesnastej finału wygraliśmy z Saragossą trzy do jednego. W jednej ósmej pokonaliśmy Walencję trzy do dwóch. W ćwierćfinale cztery do zera z Leganés. W półfinale ograna Granada i w finale gramy z Królewskimi. Real kontra Real. Który będzie zwycięski? Zobaczmy. No jak widzimy, Sociedad w natarciu i bramka, tak jest. Isak uderzył perfekcyjnie z pola karnego. No i Baskowie na prowadzeniu. Na to nie koniec naszych popisów. Zespołowa akcja dwa zero, tym razem Silva wraca w wielkim, znaczy jest wielki nadal. Mimo iż już nie gra w tak aż topowej drużynie jak Manchester City, ale na stare lata znalazł swoje miejsce na ziemi. I jeszcze tutaj spokojnie rozgrywamy dwa do zera z Realem Madryt w finale. I to Real Sociedad okazuje się być najlepszą drużyną, jeśli chodzi o ten puchar. Mamy trofeum, a zobaczmy jak tam klasyfikację strzelców. Jak ktoś tam wszystko prezentuje, Isak królem strzelców, siedem bramek. Zobaczmy najlepszych asystentów. Kto tam będzie królował? Również Aleksander Isak, król tych rozgrywek. Rulli za to miał najwięcej czystych kont. trzy do zera z Bayerem Leverkusen w pierwszym meczu. No my miażdżymy tych rywali, jeśli chodzi o Ligę Europy. W rewanżu, no już gorzej, ale pewnie byliśmy rozprężeni. West Ham czeka na nas w finale, więc taki rywal z bardzo trudnej ligi, ale jest to drużyna, którą spokojnie możemy pokonać. Po trzydziestu siedmiu kolejkach jesteśmy liderem. Mamy tyle samo punktów co Atletico, ten sam bilans bramkowy. I w ostatniej kolejce gramy właśnie z nimi. Wystarcza nam remis, żeby być mistrzem. Czy to się uda? Czy to się uda? Wygraliśmy! To się udało! Real Sociedad San Sebastian, mistrzem Hiszpanii. Historia pisze się na naszych oczach. Drugie Atletico, trzeci Real, czwarta Sevilla. Barcelona zaledwie na piątym miejscu, szósty Villarreal. I przyjrzyjmy się jeszcze strefie spadkowej, ale to co się stało, to jest piękna historia napisana na naszych oczach. A z La Liga żegnają się takie drużyny jak Cadiz, Granada i Elche. Isak królem strzelców, co to był za sezon Szweda? No Szwedzi mają kolejny raz kozackiego napastnika, Oyarzabal królem asyst, a Oblak królem czystych kont. No i czas na finał Ligi Europy. Dwa trofea już mamy. Możemy dołożyć trzecie, ale Isak niestety nie może grać. Nasza wielka gwiazda.
Portu w jego miejsce czy Fernandez. No ciężka rozkminka, ale daje ostatecznie Fernandeza. Oby dał sobie radę. Ale bez takiej gwiazdy ciężko będzie w tym finale. Dokonujemy zmian Portu na pozycję napastnika. Czy to się może udać? Zobaczmy. Akcja i bramka, tak jest. Merino, ależ to uderzył. Dostał piłkę na pustą bramkę. Nie zawahał się i pokonuje Fabiańskiego. West Ham jeszcze walczy, walczy, ale to się na nic zdało. Real Sociedad wygrywa jeden do zera w wielkim finale. Drużyna Fabiańskiego musi obejść się smakiem. A my umieszczamy trzecie trofeum w gablocie. Oyarzabal do tego królem strzelców. No tutaj był trochę lepszy od Isaka. Jeśli chodzi o asystentów, Garcia ze Sturmu Graz na pierwszym miejscu, a Remiro najlepszym bramkarzem, w pełni mu się to należało. No i tak na sam koniec wygląda nasz podstawowy skład. Musicie przyznać, że tacy piłkarze jak Isak, Oyarzabal, Grimaldo, Dalot czy Lenormand rozwinęli się niesamowicie dobrze. Remiro również osiemdziesiąt pięć overalla na pozycji bramkarza. To już musi robić wrażenie. No i zobaczmy, kto miał najwięcej występów. Ustawmy tych piłkarzy odpowiednio. Dalot, Zubeldia, Lenormand, Grimaldo, Arambarri, Merino i Januzaj po pięćdziesiąt siedem. W bramkach rządzi Isak, na drugim miejscu Oyarzabal, a trzeci Januzaj. Jeszcze asysty. Tutaj Oyarzabal pierwszy, drugi Januzaj, a trzeci Isak. Nasze ofensywne trio. No i zobaczmy La Liga Smartbank, kto tam był najlepszy. Jak widzimy, Real Valladolid. Na drugim miejscu Malaga, Huesca, Eibar, Sporting Gijón i Almeria zagrają w barażach. A najgorszą drużyną w Hiszpanii była Fuenlabrada. No i tutaj widzimy ocena osiemdziesiąt dziewięć, jak na takie pasmo sukcesów. To uważam, że jest to dość niska ocena, no ale nie spełniłem też wszystkich celów, chociaż te cele są czasem śmieszne, no i nic nie warte. No i możemy sobie zobaczyć w sumie jeszcze raz La Ligę Smartbank. No, ewidentnie coś tutaj wtedy chyba źle pokazałem, jeśli chodzi o tabelę końcową, bo tam chyba było po czterdziestu jeden kolejkach, tutaj wszystko jest po czterdziestu dwóch, na dnie nadal Fuenlabrada. A jeśli chodzi o pozostałe rozgrywki, których nie wygraliśmy, Super Puchar Europy dla Chelsea. Jeśli chodzi o Ligę Konferencji, tutaj triumfuje Tottenham, pokonując Bazyleę w finale. O, ciekawie. Liga Mistrzów dla Paris Saint-Germain. A jeśli chodzi o nas, to zdobyliśmy Puchar Hiszpanii. Do tego dołożyliśmy Ligę Europy, ale to co najcenniejsze, to jest oczywiście Liga Hiszpańska, mistrzostwo osiemdziesiąt punktów na koncie, trzy przewagi nad Atletico i to był naprawdę piękny sezon w wykonaniu Real Sociedad San Sebastian. Lepszego nie mogłem sobie wyobrazić. A jeśli chodzi o tą przebudowę, to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za jej obejrzenie, no i oczywiście zapraszam was na wszystkie pozostałe materiały na kanale, szczególnie na ten o nowościach w FIFA dwadzieścia trzy. Trzymajcie się!